No, chłopaki, pamiętacie te stare czasy?
Tak.
O, a jak?
Te czasy były piękne.
Fajnie się działo, ale muszę coś zrobić.
Ale muszę ci...
A, czekaj.
Dalej ci muszę wspomnieć, że mi syna zabiłeś.
Właśnie to chciałem przypomnieć.
To było kilka lat temu.
Przepraszam za... O nie, nie, czekaj.
Co, co do mnie mierzysz?
Przepraszam za syna.
Mam nadzieję taką.
Ty.
No. A ty w ogóle, ja jesteś upośledzony.
Mam autyzm, tylko to.
Ten. Nie, nie ty, nie ty, nie ty. Ten taki przede mną.
A, <laughs> on ma bolca łysego.
<laughs> Ten Chińczyk.
E, ma, e, Marian, Ma, Ma, Marian, znaczy, przepraszam, Ma, ma, Marian, Marek, ty, ty zapomniałeś już, za, e, zapomniałeś już
Oj. Ten Chińczyk. <laughs> Oj, Chińczyk. Chińczyk, ja nie lubię.
Ej, ej, on ma raka, bo ma bolca łysego na czole.
zachodź.
Ej, na tym, na ty tutaj, u góry.
<laughs> Na czole mam.
<laughs>
Jak się schodzi z krzesła?
Ja, ja, ja byłem po chemioterapii.
Najbardziej, najbardziej lubię, najbardziej
Chemioterapii.
Muszę wziąć, mo- muszę wziąć moje, mo, wziąć moją tabletkę, Brian, znaczy,
lubię weekend, bo wtedy przyjedzie okazję znajdzie znowu.
Ja walę moje tabletki.
moje tabletki.
Ej, dobra, bo mnie krzyże bolą. Ja idę spać.
A więc, Michałek, terrory, terrorysto, opowiedz o swojej przyszłości, przeszłości.
A co to są? Jestem Michael Deku. Okej.
Ale to czekaj, bo zbliż na jego ryjec, bo, bo tak. Musimy na niego patrzeć, jak opowiada o przyszłości.
Co? Powiedz o swojej przeszłości.
Okej, a więc to był rześki dzień.
Przeszłości.
Aaaa! Gin wy, kurde! Siema. Łe, się kamer.
Walcz z nimi!
Aaaa! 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 Czemu wy nie giniecie? Wojna, wojna, jeszcze raz wojna.